Słuchajcie, przyszły do mnie perfumy, ponieważ sama ich nie miałam. <laughs> Jak wy wrzucałyście opinie i wrzucałyście zdjęcia i tak dalej, to wam zazdrościłam, bo ja czekałam cały czas na swoje, bo stwierdziłam, że dobra, trudno, ja nie będę mieć, ale najważniejsze, żeby wa- do was paczki wyszły w terminie. Więc powiedziałam, żeby perfumy dla nas przyszły w tej ostatniej już kolejności i słuchajcie, mam, mam i robimy unboxing, tęskniłam już takimi resztkami się po prostu psikałam. Jeszcze mam, słuchajcie, tutaj em, dla Ewci i uwaga, jeszcze mam już odpakowane. I jeszcze tutaj mam, słuchajcie, buteleczkę do psikania paczek Moody. Ogólnie powiem wam, że tyle opinii i tyle wiadomości dostałam i nie mam pomysłu, jak ja mam wam to pokazać, bo ja nie chcę was spamować i nie chcę was, wiecie, teraz wrzucać stu opinii na stories i jakoś rozkminiam, jak to zrobić. Nie wiem, słuchajcie, naprawdę nie wiem. Myślę cały czas, ale na pewno chcę wam trochę powrzucać, więc będzie mi bardzo miło, jak poczytacie, bo naprawdę to, jakie po prostu te perfumy Rare zbierają feedback, to jest... Ja się spodziewałam, że tak będzie, ale chyba nie spodziewałam się, że aż tak. Naprawdę, no... Kosmos, kosmos! Naprawdę, ja, ja wiedziałam, ja domyślałam się, że będzie wam się podobać. Oczywiście też są osoby, których to nie jest ten zapach. W ogóle są też takie opinie, że zapach jest zbyt intensywny i za mocny i że nie lubicie takich zapachów, ale ja uprzedzałam, że on taki jest. Natomiast my się też, słuchajcie, nie do końca spodziewaliśmy aż takiej ilości zamówień w dniu premiery, więc właśnie po weekendzie, jak ogarnęliśmy stany magazynowe, to się zorientowaliśmy, że będzie trzeba zaraz domawiać te perfumy. Także też jak ktoś chce na już, to już kupujcie, bo na pewno będzie trzeba kilka tam dni poczekać, jak zamówimy. No i co? Balsamy się produkują. Dostałam ostatnio też takie pytanie, czy będzie kod na balsamy. Nie będzie. Słuchajcie, naprawdę nasze balsamy są w bardzo dobrej cenie i my, no nam się po prostu totalnie nie opłaca robić na nie kodów, szczególnie jakichś takich większych. To jest bardzo duża pojemność, to są balsamy perfumowane, z super składem, więc serio ta cena jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. No my też, słuchajcie, nie możemy sprzedawać po cenie produkcji, bo nic na tym nie zarobimy, a koszty firmy są naprawdę, uwierzcie mi, duże, więc nie możemy tak szaleć. No ale na pewno gdzieś tam Black Friday przed nami, więc na pewno zrobimy dla Was jakąś fajną akcję promocyjną, ale stricte kodu na balsamy, no to nie będzie, więc jak chcecie balsam, to, to zamawiajcie też balsam, możecie sobie dorzucić do perfum. No, lecę po Ewcie. Lecimy do konstrukcji naszej pracowni, bo robimy teraz super jeszcze nowe rzeczy. Teraz będzie dropik właśnie dresowy. Ja dzisiaj jestem w tym niebieskim, strasznie mi się on podoba. Natomiast słuchajcie, jeszcze będą inne rzeczy, nie tylko dresy, także obserwujcie nas.
Och, jak ja za wami tęskniłam, uważamy na włosy, dziewczyny. To jest w ogóle, słuchajcie, też taki zapach dla mnie, że ja teraz, e, niezależnie od tego, jaki mam vibe, w co jestem ubrana i tak dalej, ja się po prostu czuję bardzo kobieco, bardzo tak elegancko, ale właśnie tak, że jestem teraz, wiecie, w dresiku, mam adidaski i, i czuję się nadal elegancko. Rozumiecie to? To jest po prostu, to jest taka kwintesencja mm, kobiety. Takiej pewnej siebie, pięknej, zadbanej kobiety. To jest, ja bym tak opisała ten zapach.